Cześć, z tej strony Katarzyna ze sklepu z perukami i Wigello.pl. Dzisiaj chciałam Wam pokazać bardzo fajny bob o nazwie RULE. Tutaj na głowie mam brązik, ale on oczywiście występuje w wielu innych kolorach. To tylko przykład, który wydawał mi się bardzo ładny i twarzowy. Czepek jest bardzo elastyczny. Tutaj na dole z obu stron ma regulację obwodu głowy na gumce, a z przodu w miejscu przedziałka, nie wiem czy to dobrze widzicie, jest rozmyta linia włosów. To świetnie wygląda, bo dokładnie tutaj, gdzie jest przedziałek, wygląda to ładnie i naturalnie. Troszkę Wam przeczeszę włosy, żebyście zobaczyły, jak one się układają, bo są ładne, naturalne i sypkie. Zobaczcie. No i ten brąz jest naprawdę torpeda, bardzo naturalny. Można jej dać trochę za ucho te włoski, jeżeli macie taką ochotę, albo tutaj ładnie sobie ukształtować owal twarzy. Naprawdę bardzo przyjemna i fajna długość. A za chwilę dla kontrastu taki piękny blond. Nazywa się Champagne Tone. Nie wiem, czy widać w kamerze, ale to jest taki piękny, chłodny blond z takimi zgaszonymi refleksami. Bardzo to fajnie wygląda, plus delikatne odrosty u góry. Zobaczcie. A jeżeli spodobał Wam się ten brąz, który miałam przed chwilą ubrany, to on się nazywa Czekolade Mix. Jeżeli model RULE Wam się podoba, to zapraszamy do nas na wigello.pl. Mamy jeszcze inne kolory. Możecie kupić taki model przez internet, możecie przyjechać do nas osobiście do Poznania, albo możecie po prostu do nas zadzwonić, bo z nami wszystko przez telefon można załatwić. Zapraszamy, namiary na nas znajdziecie nad albo pod wideo, zależnie czy ten film oglądacie na Facebooku czy YouTubie. Do zobaczenia!